Felicjan Andrzejczak i Krzysztof Cugowski powinni być pokłóceni. Tymczasem wokalista Budki Suflera właśnie najpiękniej pożegnał tego, którego w niej zastąpił. Co napisał? Jak dowiedział się Świat Gwiazd, Felicjan Andrzejczak zmarł we wtorek 17 września. Od dłuższego czasu zmagał się z ciężką chorobą. Lekarze byli jednak optymistyczni. Niestety we wtorek doszło do tragedii, powiedziała Światu Gwiazd osoba z otoczenia muzyka. Przykre wieści potwierdziła nam osoba na co dzień współpracująca z artystą, menadżer koncertowy Karol Szabucki. Niestety, jest to prawda, usłyszeliśmy w słuchawce. Felicjan miał bogatą karierę solową, współpracował też z wieloma artystami. Choć jako oficjalny wokalista Budki Suflera występował przez niecałe 2 lata, zdążył stworzyć z grupą nieśmiertelny hit Jolka, Jolka pamiętasz. Inne wspólnie nagrane piosenki to Czas ołowiu i Noc Komety. Później niespodziewanie zastąpił go powracający do grupy Krzysztof Cugowski. Jak wspominał to Andrzejczak. Felicjan został wokalistą Budki, kiedy Romuald Czystaw opuścił zespół z powodów problemów z głosem. Tymczasem po jego odejściu do grupy powrócił Krzysztof Cugowski. Kiedy w 2020 w rozmowie z Onetem Andrzejczak został zapytany, czy nie czuł żalu, że wspólna praca w latach 80. nie przełożyła się na płytę, odpowiedział ze spokojem, pewnie tak, bo bardzo liczyłem na tę współpracę, ale to nie było tak, że oni ze mnie zrezygnowali. Kiedy zobaczyłem, że znowu coś robią z Krzyśkiem, sam zadzwoniłem do Romka, mówiąc, że bardzo dziękuję za współpracę. Rozstaliśmy się, ale jak pan wie, nie na długo, wyznał muzyk. W tym przypadku nie było zresztą mowy o paleniu za sobą mostów. Felicjan koncertował z Budką jako gość specjalny. W 1999 roku nagrał z nimi utwory Piąty bieg i Krajobraz po rewolucji. Powód do ewentualnego konfliktu z Cugowskim pojawił się za to w 2020, kiedy Andrzejczak zaczął współpracę z reaktywowanym zespołem, o którym Cugowski nie miał nic dobrego do powiedzenia. Krążek 10 lat samotności, stworzoną według pomysłu i wizji zmarłego w tym samym roku Romualda Lipki. To on skomponował wszystkie utwory na płytę. Tuż przed śmiercią wymógł na Felicjanie obietnicę, że album na pewno powstanie. Jaki stosunek miał do tego Cugowski i czy to wpłynęło na ich relacje? Pożegnalny wpis Krzysztofa ujawnia, co myślał o zmarłym, szczegóły poniżej. W udzielonym 4 lata temu wywiadzie Andrzejczak jasno zaznaczył, że ma dobry kontakt ze wszystkimi, a w spory się nie miesza.
Lubi się też z Krzysztofem Cugowskim, który przyznał mu rację, że powinien nagrać płytę z Budką Suflera. Ja się w te wszystkie spory nie włączam, to nie moja sprawa. I jak najbardziej utrzymuję dobre kontakty z Krzysiem. Porozmawialiśmy sobie trochę ostatnio w Opolu, gdzie wyznałem mu, że muszę spełnić wolę Romka i nagrać płytę. On mi tylko przytaknął i powiedział, bym to jak najbardziej zrobił. Nasze kontakty są bardzo serdecznie i fajne, a ja wszelkie konflikty zostawiam obok, bo one mnie nie dotyczą, ogłosił wtedy Felicjan. Teraz Cugowski zamieścił krótki, ale niezwykle poruszający wpis w sieci, w którym pożegnał Felicjana. Kochany Felku, przyjacielu, jeszcze chwilę temu razem staliśmy na scenie. Nie mam słów, żeby cię pożegnać. Odpoczywaj w spokoju. Serce pęka. Droga rodzino, przyjmij moje kondolencje, napisał muzyk.